Jo, siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest
Siema.
Mikołaj, a dzisiaj będziemy e, grać znowu w wyścigi na Robloxie. Nie graliśmy dawno, trzy miesiące temu ostatni film był z tych wyścigów, co się wkurzyłem bardzo, ale powróciliśmy na aktualizację świąteczną, więc e, spoko. Widzicie tutaj jakieś, oni mają takie świąteczne samochody niektórzy, ale ja nie mam, bo dopiero pierwszy raz wbiłem na aktualizację świąteczną, w ogóle pierwszy raz wbiłem w tym miesiącu i tak dalej. Eee, więc no, myślę, że wam się film spodoba. Kliknijcie łapkę w górę. I co? Lecimy. No. Ale co on, ten typek tutaj tak o zawalił? Czwarte miejsce i dopiero. Tak o, Hemingway. O nie, ktoś mnie wpieprzył, ktoś mnie wpieprzył, ktoś mnie podpieprzył. I walczy teraz o czwarte miejsce. Dobra, udało się nam wygrać. Dobra. Czwarte czy piąte w końcu? Piąte, ja pier, już piąte miejsce.
Pierwsze, pierwsze miejsce.
Da, czwarte mam, czwarte mam. Ej, ale przy barierce jak ja jestem, przy barierce to zawsze wtedy tracę na piąte z czwartego. Tam jest najgorzej.
No tak, bo zawsze się tam traci ten, to zawsze się tam traci moc samochodu.
Szósty już jestem.
Jezus Maria, co robicie? Nie, Kacper, odpadniesz, bo jest eliminacja. Ostatnie miejsce za, cały czas się eliminuje. Znaczy wiesz.
Dobra, ja mam, udało mi się na piąte zmienić, jest. Jeszcze przeżyłem, jeszcze przeżyłem.
Ale zginiesz dlatego, że jesteś na piątym miejscu, czyli na ostatnim, bo tamten typ dead.
Wiem, ale dziewięć sekund mam. Może kogoś jeszcze wyprzedzę. Nie no, wątpię. W ostatniej chwili! W ostatniej chwili chłopa wyprzedziłem! Jestem ciągle na skali.
Wiem, widziałem to.
Dałam trzecie już. Teraz muszę się utrzymać tak e, dziesięć sekund. Widziałeś to? On wpadł poślizg w ostatniej chwili.
O kurczę.
Chłopie, <laughs> jest! Trzecie miejsce, jeszcze przeżyłem.
Spokojnie, i już zajmiesz trzecie miejsce. Ale dobrze, let's go. E, drugie.
Ale w ostatniej chwili to był największy fart. To był największy fart tego wyścigu.
A tego typa już chyba nie dogonię. A co najwyżej jak się wypieprzy.
Jak ja teraz za trzy sekundy dednę, to ty od razu. No i dupa. Ale dobra, trzecie miejsce, trzecie miejsce i tak jest okej. Zaliczyłem się w topce, przynajmniej.
Ja już tego typa nie dogonię.
No nie dokonisz. Widziałem, jak tam było. Ej, mister Beast. Auto mister Beasta co jest? A może...
Jak gdybym miał jeszcze dwadzieścia sekund, to bym go przegonił. Myślę.
Na co mnie stać? Jakieś brzydkie z jakąś rybą kupić.
Kacper, dlaczego ty sobie nie zrobisz skrinka świątecznego?
A jak to się robi?
Normalnie w edytorze. W sensie ten.
Gdzie jest edytor?
Ogólnie... Ale mi ogólnie w Robloxie mi chodzi.
Aha! Myślałem, że to auto.
W ogóle ty masz dwa tysiące hajsu, a ja mam pięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Jezu, jak stąd wyjść? Ej, jak wyjść z tego sklepu takiego dziwnego?
Sklepu? Przecież masz tam... A w sensie tam gdzie się...
O, dobra, wyszedłem jakoś. A już wyszedł jest. No, kupiłem nowe jakieś auto. Nie wiem, jak się sprawdzi.
Jak się z tego wychodzi?
Nie wiem, escape spróbuję kliknąć czy coś. Ej, i tak nie mam go wyposażonego. Dlaczego? Muszę go sobie później wyposażyć. Buuu, Travis Scott. Pierwsze miejsce. I, ej, ale jakoś to szybciej gazuje. To chyba mi się wymieniło tylko, że po prostu e, została ta tapeta. Jest taka mo- możliwość czy coś? Chyba nie. Ale nie wiem, jakoś szybciej teraz jeździ.
Nikolasek. Gdzie? Dlaczego ty masz w ogóle takie imię?
Nie wiem, bo kiedyś takie miałem i... Bo, wuj, bo wujek mi robił to konto, nie?
Aha, jak ci wujek? A ty sobie sam nie zrobiłeś, czy co?
No z Irlandii, bo ja nie wiedziałem jak.
Aj, a skąd on wiedział?
Bo moja kuzynka miała.
Ja mu e, pierwszy raz tak w dwudziestym pierwszym roku założyłem, bo w końcu mi e, nie umiałem, tylko po prostu mi tata powiedział, jakie hasło sobie ustalić, żebym pamiętał i tak dalej. I tyle. Ale tak to sam zrobiłem.
Ej, razem mamy piętnaście na końcu niku. <clears throat>
Jak piętnaście, mam na końcu niku C. A nie piętnaście, dziewiętnaście mam jeszcze wcześniej numerek. Ale chłop poturbowany jakiś.
Aha, to nie ty jesteś na drugim miejscu, okej.
Teraz jestem na drugim miejscu. Ale bo wyprzedziłem tego typa, bo się wypieprzył.
Teraz to...
Ej, nie ma tu w ogóle eliminacji. Dlaczego?
Bo e, tam się da... Jest szansa, że wylosuje ci, że można wybierać mody i wtedy ci ten mody wybiera, a teraz już nie ma. Nie?
Aha, okej.
Subway McWrapy. Skibidi Mbappe, Subway McWrapy.
Okej, okej. Ostatnie okrążenie. Koniec.
Winek, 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 Skibidi Winek.
Drugie miejsce. Dobra, teraz... E, dlaczego mi się to auto nie wymieniło? Cały Mbappéski. Mam jakieś inne?
A ja jechałem cały czas z tym inwentory otwartym.
Ej, dlaczego?
Nie? <laughs> Cały czas nim jechałem, bo nie, bo nie, nie wiedziałem, jak wyłączyć. Klikałem escape i w ogóle, ale się nie dało. A teraz mi się wyłączyło na szczęście. Ja zaraz wracam jak coś.
Mhm.
Deli frutti, deli, deli frutti.
Właściciel olejaj. Aj, nie dupę. Lodówka! Ej, twórca systemu. Lodówka sprzedawca.
Średni, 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 średni. Muszę dać na średni, żeby na pewno nie wygrał ciężko. Ja nie chcę ciężko.
Jelly, jelly, fruci. Wróciłem.
Idealnie na wyścig wróciłeś.
Nie pyta, nie pytaj, co ja z jelly frucikiem.
To, że on jest psychicznie chory?
No. A wiesz, że on miał trafić do więzienia podobno?
No. No, do, ale do co bana za to na TikToku? <laughs> Czego ty masz e, na zielono ten no, nowicę? A ja mam na... no.
Dlatego, że ja już dłużej w to gram. Ja po prostu mam już lepszy ten, mam więcej winów i tak dalej.
Aha. Okej. Ja mam mało winów. Chłopie, ale mu złoty garaż zrobiłem. Ale mu złoty garaż zrobiłem. Tego Primon. A!
Dzięki.
Walić Primon!
Thank you very much.
Dobra, wyprzedziłem Primona.
Dzięki. Dzięki za pierwsze miejsce.
On mnie, bo on mnie popchał na tego. Na piasek.
Oż ty kurde.
On mnie popchał na piasek.
Nie wygrasz.
Wiem. Przecież u mnie jest zakazane wygrywanie. To chyba już każdy wie.
Run.
Ja mam może dwa winki, a gier ma piętnaście.
Jelly, jelly, frucik, dziś nawiedź.
No co ty masz z tym jellyfrucikiem faktycznie?
<laughs> Nie wiem. Chociaż go nie lubię, tylko śpiewam.
Kto by go lubił?
Nie wygrasz. Nie masz, nie masz prawa. Kacpi, a masz wyciszone dźwięki, bo są, teraz jest piosenka z prawami autorskimi.
Tak, mam wyciszone dźwięki, spokojnie.
Nie wygrasz! Nie, nie, nie masz prawa. Ty, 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 ty. Jelly, jelly, frucik, dziś nawiedzi cię. Jelly, jelly, frucik.
Do widzenia, pierwsze miejsce, let's go!
Ja ci cały czas siedziałam na dupie.
<laughs> Naprawdę? <laughs> Chłopie, jakie ja zakręty.
Tak. Tylko że ty cały czas mi uciekałeś, a ja i przypadkowo się wywaliłem na piasku i jeb, gówno. I dupa.
Ja nie wiem, chłopie, z dnia na dzień tego, tego, tego. Te auto też popętało, on tak teraz gazuje. O, let's go. O, ma feeling.
sześćdziesiąt tysięcy hajsu, let's go!
A tysiąc ja dostałem.
Ale w sensie nie, ja mam. Obecnie mam. Wbijam, bo ja dostałem siedemset hajsu i teraz i mam sześć.
No, to jest mam cztery koła.
Wbijam sześćdziesiąt tysięcy. To.
A jeszcze będzie frucik. <laughs> Ej, te w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku.
Ej, kliknij w, w te dwie ręce.
Nie.
Kliknij w... O, siema. Chcesz jakieś auto?
Nie wiem, nie. Dobra.
A masz takie.
<clears throat>
No chciałem ci dać auto za darmo.
No i co z tego, jak ona tak gazuje? To już może.
Ale ono ci zwiększa właśnie speeda, nie? Ale nie, tak?
No, może mi też zmniejszy speeda. Nie, bo ja nigdy nie kupowałam auta. O ma chwilę. O, o, o ma chwilę.
Co?
O ma, o ma, o ma chwilę.
Kojarzę to skądś, ale nie wiem skąd.
U, ale sobie konik.
Ja mam kolegę, który, ja mam kolegę, który umie, umie robić mody.
Patiko! Do Minecrafta czy do czego?
Umie. Do Minecrafta, no.
Aha. Kobra?
Więc może nam zrobić moda.
Ale ten drugi kobra, nie ten co gra, gadałem, tylko ten bardziej doświadczony.
Pytałem się.
Co Fortnite'a nie grał z nami.
To za prezencik. Dziękuję.
A, jeszcze prezent.
Ja myślałam, że w te prezenty nie da, nie można wjechać. A to się okazuje, że jednak, że można.
Nasze. Ja wjeżdżałem i to nie raz.
Broski.
Chipi, chipi, czapa, czapa, lubi, lubię, raba, raba.
Bum, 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 bum. Urba dołączyła. Urba dołączyła X D.
Aha, ale najgorszy jest Travis Scott. On nie, jak dołączy Travis Scott na serwer, to my uciekamy.
O tak. Pamiętam. Wiesz, co dawno nie graliśmy?
Kat.
Dokładnie, zgadłeś.
Może później nagrałem po tym odcinku do mnie. Jeszcze, bo ty masz dużo filmów.
Jelly, jelly fruci.
Ty masz, ty masz filmy, że tobie by wystarczyło, jakbyś codziennie przez cały miesiąc.
No.
To masz... On ma trzydzieści filmów, rozumiecie? Nie zmontowanych. Zmontowanych ma może jeden, dwa.
Zero.
<laughs>
Bo tyle co wrzuciłam.
Aha, to ma zero. Ten jak ma ogólnie trzydzieści.
<laughs> I czemu ja spadłem na, ostat... na drugie miejsce?
No, nie wiem. Choć się domyślam.
O nie, to się wyrąbałem.
Gdzie ty jesteś, chłopie? Bo ja ciągle mam sekundę drugie miejsce, a ciebie nie widzę tu nawet. Jesteś niewidzialny. Dobra. I uwaga.
Dogonię cię.
Jeszcze dwa. Jeszcze dwa okrążenia. I do widzenia z pierwszym miejscem.
Lili Frucik, zbywam cię. <laughs> Nie pisajcie widzowie. Po prostu na TikToku widziałem taki śmieszny filmik o Jelly Fruciku.
Mm. Ostatnie okrążenie.
Kacper, nie odpuszczę ci.
Ja wiem o tym. Głupi by mi odpuścił. Teraz, jak masz taką szansę na pierwsze miejsce. A ja mam jeszcze większą. I przez to bardzo dobrze gazuję. Gazuję, tryharduję i winek.
Nie!
Winek! Suuu! Ty mi się ciągle na tyłku pewnie, tak?
Wiesz co? A wiesz, ja kiedyś myślałem, że, że tu kiedyś był... O, patrz, to, tu są takie stroje, nie? Ja sobie kupiłem te stroje, bo ja myślałam, że to tylko do gry. Nie? Tutaj chodź. Nie?
No.
Ja myśl, kupiłem sobie te stroje, bo myślałam, że to tylko do gry. A to się okazało, że to jest ogólnie do Robloxa.
Tak?
No.
Jestem fagata.
Ja tak se nagle... Co jest? Czemu ja tego nie mam? Czemu ja tego nie mam? Aha. To było tylko tutaj. I patrz, za dwa Robuxy tu kosztuje coś.
Co? Czy ty powiedziałeś da nielegalne słowo na Karol?
Ja kupuję sobie strój Monsterka. <clears throat> Ej, kupować sobie strój Monsterka? Ej, kupować sobie strój Monstera?
Który... Monstera? Po co ci Monstera? Monster jest słaby.
Eliminacja, eliminacja.
A gdzie jest eliminacja? Który to? Bonus moc? Eliminacja, okej.
Ten X.
Ja myślałem, że to jest po prostu bez moda. Ale no ja pewnie... No dobra, może się uda. Może się uda. No może się no uda, no może się... Tu, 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 tu. Max Verstappen.
Też to znam.
Okej. Ale co to za dziwna mapa? Nie, nie, ja się boję tej mapy, ja nie chcę tu grać na tej mapie. Ona jest za długa, ona jest za długa. I chipi, chipi, czapa, czapa, lubi.
To jest jedna z najcięższych map chyba.
To jest jedno kółko w tej mapie?
Co?
To jest jedno kółko chyba w tej mapie. Ej! Chłopie! Wpadłem w piasek i się nie da z niego wydostać. Ledwo co się wydostałem.
A ja zginę, zginę.
Jak zginiesz? A tu trzy, trzy osoby tylko są. Tu są tylko trzy osoby.
Gamatyfy.
Dobra. Jestem na pierwszym.
Jest! Nie, nie, nie zginę, nie zginę, nie zgin. Nie gin. Zginę. Bye, bye.
Chłopie! Udało się mi wydostać się z tej trawki.
Ja zginąłem.
A, dobra, widzę. Wiecie, jest, jest druga część filmu Pieprzyć Mickiewicza. <coughs> Też też się ciągle to na YouTubie po...
A wiesz, że Akademii... A wiesz, że Palion robi swój serwer?
No wiem, ale to nie wiem, czy mi to... Dlaczego cię to aż tak ciekawi.
Co?
Bo jak wam cały serwer, to było przez tydzień tam graczy, a tak to nic nie było.
Co?
Nie.
Ale nie będzie robił dopiero. Nowy.
O Jezu, no i co ci z tego serwera będzie?
Chciałem ci powiedzieć. Zielone M C. A w ogóle na tym, na wojen M C mam autograf ptysia, bo se wszedłem, aż tu nagle ptysie koło mnie przylatuje.
Jak autograf Ptysza. <laughs> No ale to była szybka runda bardzo.
Nie? Bo on se przelatywał po prostu i nagle...
Dobra, chyba kończymy ten film. To tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, no i pa.